Studio. Ja po prostu do nas bardzo wielu młodych ludzi się zgłasza.
Pani marszałek, Młodzież Wszechpolska czeka na możliwość zadania pytania. Bardzo proszę, Młodzież Wszechpolska.
Witam, Adam Małecki, Młodzież Wszechpolska. Pani marszałek, proszę wyobrazić sobie taką sytuację. Mamy rok 1965, 20 lat po upadku nazizmu. Wiceprzewodniczącą Bundestagu zostaje kobieta. Jej syn oficjalnie popiera mordowanie ludzi w Auschwitz, na co ona odpowiada, że kto nie był za młodu nazistą, ten nie będzie dobrym człowiekiem. Pani syn natomiast jest komunistą, który usprawiedliwia mord w Katyniu, na co pani odpowiada, kto nie był za młodu komunistą, ten nie będzie dobrym człowiekiem. Więc chciałem się publicznie pani zapytać, jak się pani czuje jako spadkobierczyni i kontynuatorka ideologii Adolfa Hitlera i Józefa Stalina? I szybciutko jeszcze drugie pytanie. Czy może...
Myślę, że pierwsze wystarczy.
Szybciutko jeszcze drugie pytanie, ponieważ mamy prezent dla pani.
No właśnie.
Czy ubierała pani swoje dzieci, kiedy były małe, w stroje bolszewickie, takie jak prezentuje kolega Mateusz? I jeśli odpowiedź będzie twierdząca, to ja z chęcią przekażę ten mundur pani po programie.
Padły pytania, bardzo proszę, pani marszałek.
Tak. No świetny dowcip, fantastycznie się ubawiłam, rzeczywiście. Jeśli chodzi teraz o mojego syna, proszę państwa, ja nie wiem, wy jesteście też dziećmi i ja ciekawa jestem, jak wy byście się czuli, gdyby wasi rodzice publicznie odcięli się od waszych poglądów, jakie one by nie były. Ja przede wszystkim jestem matką. Po drugie jestem polityczką, polityczką się bywa, matką jestem na całe życie i w związku z tym żadna presja, także ze strony pana i nie sprawi, żebym ja publicznie miała się odciąć od własnego syna.
Czyli...
I tyle powiem.